Yo, jakiś czas temu pojawił się taki komentarz, więc pomyślałem, że to fajna okazja do nagrania filmu. Ziomek miał problem z danym typem gracza, więc złapaliśmy się i będzie próbował go odwzorować i zobaczymy, czy sobie poradzę, jakie mogę mu dać radę ewentualnie i sami zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dodam też, że ma osiemnastą dywizję, także brakuje mu dwóch dywizji do najwyższej rangi w grze, więc powinien być w miarę dobry. I najważniejsze, wystartował mój serwer FivePlay dwa kropka zero, dlatego wszyscy wpadajcie do opisu, wejdźcie na D C i zagrajcie sobie, dajcie znać, jak nowa edycja. Będą pojawiać się z niej filmy. Żeby nie tryhardować, weźmiemy sobie Jena Silvę. Nawet nie wiadomo, czy uda mu się do końca odwzorować ten styl, ale liczę na niego. Czyli on będzie nas tu pykał i uciekał. Okej. Uderza i ucieka. Ale dalej jest dosyć blisko, więc nie jest problemem go uderzać. <laughs> No nie wiem za bardzo, co mówić, no. Widzę go, mogę go sięgnąć, więc po prostu biję. Okej. Kontry. My też możemy pouciekać, tak? Uuu, tu mógłbyś ściągnąć. Kontra. No wydaje mi się, że pozostaje go kontrować po prostu, jak już wchodzi z tymi atakami. Właśnie w ten sposób. Okej, trzeba uważać, to jest Topuria z najmocniejszym ciosem. Znowu kontra. Znowu. Okej. Uuu. Dla mnie, prawdę mówiąc, to jest styl jak każdy inny, więc... Okej. Brzuch. Mamy go. Postawił faktycznie opór. Czy jest to jakiś ciężki styl? No nie wiadomo, czy on go w ogóle umie odwzorować, o to, co, o co mu chodzi. No ale nawet jeśli ktoś cały czas przed nami ucieka, tak jak on to opisywał, to w końcu musi podejść i zadać cios, więc kiedy podchodzi, no to mamy swoją szansę. On chciał jeszcze wagę kogucią. Bierze Seana O'Malley'a, okej. Ja wezmę Petra Jana. Low kick. W ogóle kiedy on podchodzi, my możemy się cofnąć i oddać mu jakimś kopnięciem.
Albo go po prostu gonić. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jeśli będziemy go gonić. Okej. Kontruje nas, ładnie nas kontruje. Jest chyba do tej pory najlepszym widzem, z jakim grałem. Ale wchodzi w naszą grę, już nie ucieka, więc to się dla niego <laughs> bardzo źle skończy niestety. Okej. No nie ucieka. A przede mną się albo ucieka, albo ode mnie się ginie. Takie są zasady U F C pięć. Uuu. On bije prosty sierp, zwróćcie na to uwagę. Cały czas bije prosty sierp. O. Jeszcze raz niech to zrobi. Uuu, złapałem go na szybkiego sierpa. To jest bardzo dobra kontra, jeśli sobie ją wyćwiczycie. I spróbujemy znowu go na to złapać. Okej, teraz bije podbródek, więc nie zrobię tego. Znowu. Ale wiedziałem, że znowu uderzy podbródek, więc go też skontrowałem. No w tej grze chodzi o odmyślenie przede wszystkim. Znowu go złapałem na szybkiego sierpa. Cały czas bije w moją przednią rękę, przez co dostaję bomby. Znowu podbródki. Trafił mnie w brzuch. No i skończymy to sobie w pierwszej rundce. Dla zasady. Znowu szybki sierp. Nie daję rady skończyć w pierwszej, nice. No skończymy to sobie szybciutko teraz. Dla mnie żaden styl nie jest straszny, więc... Patrzcie, jak mu teraz pomieszamy wszystko. Będzie sporo fejków. Albo nie będzie. Kończymy to.
Jego problemem jest na pewno ta powtarzalność, on cały czas bije to samo, prosty sierp, cały czas w kółko. Nie da się na to przegrać, jeśli tak grasz, bro. Weźmiemy sobie do lidze, mega polubiłem tę postać. I teraz pokażę wam taktykę, na którą nikt sobie praktycznie nie radzi, jeśli ktoś nie jest bardzo dobry w tę grę. A jest mega prosta. Chodzi o tylko dwa przyciski. Lewy, prawy. Ale w głównej mierze lewy. Cały czas go sobie klikamy. On tu próbuje robić jakieś uniki, ale on się cały czas męczy, a my sobie tylko walimy lewym. Okej, ładnie zszedł pod tym. Ale jak widzimy, że zaczyna schodzić pod tym lewym, to po prostu dokładamy sierpa i dostaje tę bombę. I tak cały czas. Lewy, prawy. Lewy, prawy. Teraz będzie chciał uniknąć. Lewy. Albo nie, nie będzie chciał uniknąć, bo wali mnie. W każdym bądź razie lewy, prawy cały czas. Uważnie obserwując, czy nie chce skontrować. Lewy, prawy. Prawy. Lewy. Kurka wodna. I zaraz znowu będzie chciał zrobić unik, więc wchodzimy sierpami. Dostał znowu, bo się uchylił na tę stronę. Lewy, prawy. Lewy, prawy. Nie wiem nawet co bije już. I sierpy. No, jedna kontra, no cały czas ten sierpik jego wchodził, który jest bardzo łatwy do skontrowania, no i tak to się kończy, nie? Napisał, jak coś to nie gram jak te mędy, bo nie mam takiego playstyle'a i nie potrafię tak grać, jakbym chciał nawet. No, może nie umiem tego odwzorować, ale mimo wszystko wydaje mi się, że ten styl nie jest mi straszny. Zdecydowałem się na jeszcze jedną grę, żeby przetestować jego parter. Ja jestem przekonany, że on kompletnie nie umie parteru, nie? Nie dość, że jest Polakiem, miał osiemnastą dywizję. Robimy tak. Pyk. Gilotyna. Okej, obronił. Łapiemy trójkąt. No i to chyba będzie na tyle. Je... No niestety. W każdym bądź razie to koniec odcinka. Jeśli macie jakiś irytujący styl i potraficie go odwzorować, możemy zagrać. Ale tak jak mówiłem, no żaden styl mi nie groźny. Ja jestem po prostu najlepszym graczem w historii U F C. Wiem wszystko. Like, sub, nara.